Miejska Biblioteka Publiczna w Jastrzębiu-Zdroju zorganizowała dla wszystkich mieszkańców dni otwarte w ramach ósmego Ogólnopolskiego Tygodnia Bibliotek. W poniedziałek od rana trwały w Masnówce zajęcia twórcze inspirowane książką. Równie ciekawie było w głównej placówce przy ulicy Wielkopolskiej, gdzie dla najmłodszych krakowski teatr przygotował spektakl pod tytułem Calineczka.
Występuje Studio Małych Form Teatralnych Artre z Krakowa.
Przed południem dla młodszej, ale i nieco starszej publiczności zorganizowano spotkanie z Joanną Furgalińską, autorką i ilustratorką słownika Śląsko-Gotka. Pytań nie brakowało. Dyskutowano o tym, czy humor i gwara idą w parze, a także jaki sens mają te ciekawe, ale i bardzo rzadkie na rynku publikacje.
Jestem Ślązaczką wychowaną na Śląsku i coraz mniej osób mówi po śląsku, coraz mniej osób posługuje się śląską godką, więc postanowiłam ocalić tą godkę dla potomnych, ale także napisać to między innymi dla moich dzieci, które są krojcokami, w związku z tym właściwie w ogóle się nie posługują tym, tą godką. No i tyle. A tamte książki dla dzieci właściwie z tych samych powodów, bo to też jest sposób na ocalenie jakiejś tam historii, historii polskiego języka, a sposób na ocalenie zjawisk, które właściwie już nie zachodzą w naszym języku.
W najbliższych dniach w Miejskiej Bibliotece Publicznej także nie zabraknie atrakcji. Z dokładnym harmonogramem można zapoznać się na stronie internetowej lub w samej placówce. Jak stworzyć niesamowitą historię z życia codziennego? A jak poczuć w Jastrzębiu magię odległych Chin? Tego wszystkiego można się było dowiedzieć i zaznać w murach Miejskiej Biblioteki Publicznej w Jastrzębiu-Zdroju. Interaktywne warsztaty prowadzone przez Michała Malinowskiego zainteresowały niejednego młodego słuchacza. Najważniejsze, co podkreślał na spotkaniu podróżnik i opowiadacz, to każdego dnia pracować nad wyobraźnią, rozwijać ją i karmić pomysłami.
Tworzenie słowem polega na otworzeniu wyobraźni, wyobraźni ciała, wyobraźni gestu, wyobraźni głosu, wyobraźni przestrzeni, w której się opowiada. Chodzi mi o to, żeby nauczyć, czy w ogóle no, pokazać, że można bardzo fajnie pracować głosem, pracować ciałem, można w bardzo fajny sposób tworzyć opowieści.
Podczas spotkania dzieci chętnie brały udział w zabawie, gdzie najważniejsza była modulacja głosem, gestykulacja i oczywiście sama przekazywana innym treść.
Opowieści były bardzo ciekawe i przyjemne do słuchania.
Było fajnie, no, bo pan fajne opowieści opowiadał.
Opowiadania na straszne takie fajne były.
Michał Malinowski jest twórcą pierwszego w świecie muzeum w całości poświęconego tradycjom ustnym i nieuchwytnemu dziedzictwu kulturowemu.
Muzeum Bajek, Baśni i Opowieści ma na celu zgromadzenie kolekcji tradycji mówionych z całego świata. Tradycji mówionych, ale również przykładów niematerialnego dziedzictwa kulturowego. Czyli mamy przykłady sposobów gry na różnych instrumentach, instrumentach etnicznych, instrumentach bardzo oryginalnych, które pochodzą z najdalszych zakątków świata. Często gromadzi się przedmiot jako, tylko jako przedmiot. Instrument muzyczny funkcjonuje jako obiekt muzealny, jako przedmiot, natomiast nie funkcjonuje jako takie, no, obiekt, który wydaje dźwięk. Także tak jest w wielu muzeach świata. U mnie ja gromadzę przedmiot plus nagranie, na, które mówi, wyjaśnia, jak się na danym instrumencie gra. To jest kolejny przykład takiej właśnie kolekcji. Oprócz kolekcji tradycji mówionych, celem muzeum jest rozbudzenie zwyczaju opowiadania historii.
Późnym popołudniem w bibliotece można było usłyszeć opowieści o kraju Dalekiego Wschodu. Od podróżnika Jacka Kisiały dowiedzieliśmy się, co dzieli, ale także, co ciekawe, co łączy Polaków i Chińczyków.
Chiny nie są już krajem, który dotyczy Warszawy, gdzieś wierchuszki tutaj, która nami zarządza. Nie, Chiny wkraczają do naszych miast i odwrotnie, my też wkraczamy w Chiny, prawda, że firmy z Polski funkcjonują już na terenie Chin i odwrotnie. No przy czym oczywiście ze względu na skalę naszych krajów, no to, to oddziaływanie Chin na nas jest dużo większe.
Nie zabrakło także przyspieszonego kursu języka chińskiego. W spotkaniu uczestniczył gość specjalny, chiński muzyk, który dla wszystkich zainteresowanych kulturą azjatycką dał mini koncert.
Powinniśmy traktować ten naród, to państwo bardzo, bardzo normalnie. Jest to ważny gracz, który w tej chwili wszedł, już kilka lat temu wszedł na arenę międzynarodową i to zarówno pod względem ekonomicznym, zarówno pod względem politycznym czy kulturalnym. I powinniśmy, wydaje mi się, potraktować tę sytuację jako zupełnie, zupełnie normalną. Czyli z jednej strony nie powinniśmy ich chyba chełpić, natomiast z drugiej strony wydaje mi się, że niesłuszne są wszelkie strachy, które mamy przed tym krajem, bądź co bądź najbardziej ludnym krajem świata. Miliard trzysta milionów mieszkańców.
Do końca tygodnia w Miejskiej Bibliotece Publicznej trwać będą rozmaite spotkania autorskie, warsztaty i lekcje, a ósmy Ogólnopolski Tydzień Bibliotek w Jastrzębiu-Zdroju zostanie zakończony piknikiem literackim już w najbliższą niedzielę w Parku Zdrojowym. Pracownicy w bibliotece nic nie robią, tylko czytają książki. Jak się okazuje, taki krzywdzący dla bibliotekarzy stereotyp może być przyczyną ich stresu, a nawet wypalenia zawodowego. O wbrew pozorom niełatwej pracy książnicy opowiedział na specjalnej konferencji poświęconej tym zagadnieniom doktor Radosław Molenda.
Przede wszystkim jest tu jednak ważne nastawienie człowieka. Dwóch ludzi w takiej samej sytuacji może zachowywać się zupełnie inaczej i tylko zależy od tego, Jak oni przywykli widzieć świat. Także warto być przynajmniej w pewnej mierze optymistą. Może nie hura optymistą, ale na pewno yy, zachowywać taką, taką postawę wobec świata, kiedy raczej widzimy to, co może nas spotkać dobrego, niż wybiegamy przeciw, naprzeciwko temu, co może stać się złego, co może być dla nas yy, przykre i niemiłe.
Profesor Grzegorz Leszczyński, aby uczestniczyć w konferencji, na chwilę opuścił mury Uniwersytetu Warszawskiego. Przekonywał, że nastolatek jest trudnym klientem biblioteki, ale można skutecznie zachęcić go do odwiedzenia placówki.
Wiele jest dróg takiej zachęty. Najważniejszą z tych dróg tak naprawdę to jest umiejętność podsunięcia dobrej książki. Jeżeli młody człowiek sięga raz, drugi, piąty, dziesiąty po nudną książkę, no to w pewnej chwili uznaje, słusznie pewnie, że nie ma nudniejszej czynności na świecie niż czytanie książek. I to jest sprawa pierwsza, czyli kwestia doboru księgozbiorów. Sprawa druga, z tą pierwszą się wiąże. Nie bójmy się książek kontrowersyjnych. Kontrowersyjne są filmy, które dzieci oglądają, dzieci nastolatkowie, bardzo kontrowersyjne są gry komputerowe, bardzo kontrowersyjne są programy publicystyczne, które młodzi ludzie oglądają. Tymczasem chcielibyśmy, żeby książka była uładzona, żeby prezentowała taki świat, w którym chciałoby się mieszkać, żyć i który by dawał wzorce do naśladowania. Wszystko to piękne, tylko właściwie wzorce do naśladowania powinna dać rodzina, może szkoła, może organizacje jakieś społeczne, ale niekoniecznie książka. Książka jest wcale nie od tego, żeby wychowywać młodego człowieka, tylko od tego, żeby podobnie przecież jak my dorośli czytamy, nie szukamy treści wychowawczych, czy nie szukamy wiedzy. Więc książka jest właśnie po to, żeby była, tworzyła pewnego rodzaju mapę wewnętrzną, żeby dawała swego rodzaju, stawała się swego rodzaju przewodnikiem po moim wewnętrznym, własnym świecie.
Na spotkanie licznie przybyli pracownicy bibliotek z całego regionu, a nawet z Karwiny czy odległego Sosnowca.
No świetnie i organizacyjnie, i te kwestie tematyczne też bardzo nam się podobały, tematy związane z naszą pracą, z naszymi problemami, a jednocześnie naświetlają te, te, te problemy, które nas interesują w taki sposób troszeczkę inny.
Bardzo się cieszę, że byłam zaproszona z sąsiedniej Karwiny, bo my współpracujemy z biblioteką i konferencja mi się bardzo podobała. Były świetne wykłady i dla mnie, która już długo pracuje w, w bibliotekoznawstwie, zawsze coś tam znalazłam nowego i cieszę się, że mogę coś jeszcze przekazać na moim bibliotekom po czeskiej stronie.
Konferencja pod nazwą Współczesna książka, czytelnik i bibliotekarz odbyła się pod honorowym patronatem prezydenta miasta.
Czy z tego wszyscy skorzystają? Pewnie wszyscy nie, ale pójdzie sygnał, informacja, że czytelnik, bibliotekarz, że to czytelnictwo to nie jest coś, co ucieka nam, tylko to jest coś żywego i to jest bardzo potrzebnego.
Już w najbliższą niedzielę, ósmy Ogólnopolski Tydzień Bibliotek w Jastrzębiu-Zdroju zostanie zakończony piknikiem literackim w Parku Zdrojowym.
Po raz dziesiąty kapituła złożona z osobistości naszego regionu, prezydentów miast, prezesów znaczących instytucji i szefów mediów przyznała prestiżowe nagrody Narcyz. Otrzymały je kobiety, które wyróżniają się swoim zaangażowaniem w pracy zawodowej i działalności społecznej. Są kreatywne i życzliwe.
To znaczy dziesięć lat temu rozpoczęła się uroczystość pod nazwą Narcyzę w Wodzisławiu Śląskim, w, w hotelu Amadeusz. Była to taka również piękna, panie również zaskoczone, że coś takiego w ogóle żeśmy wymyślili. No i tak co roku, co roku rozrastało się. W zeszłym roku dostaliśmy zaproszenie, że dziesięciolecie będzie w Katowicach. Pan prezydent